8 maja to dzień pełen emocjonalnych kontrastów. Zacznie się od nagłych olśnień i niekonwencjonalnych pomysłów, które wstrząsną rutyną, ale zaraz potem przyjdzie chwila prawdy w sprawach, co do których dotąd unikaliśmy odpowiedzialności lub tkwiliśmy w iluzjach. Wczesny poranek przyniesie uczucie rozdarcia między potrzebą wolności a obowiązkami, jakby ktoś jednocześnie naciskał pedał gazu i hamulec, zmuszając do trudnych wyborów między bezpieczeństwem a ryzykiem. Przed południem nastrój stanie się bardziej mglisty, dawne marzenia, niespełnione obietnice albo zwykłe sentymenty wrócą ze zdwojoną siłą, mieszając w głowie i utrudniając odróżnienie tego, co realne, od tego, co tylko takim się wydaje. Po południu stare rany, ukryte lęki czy niezałatwione problemy nagle ukażą się w nowym świetle, dając szansę na przemianę, o ile tylko znajdziemy odwagę, by zajrzeć w głąb siebie. Bez koloryzowania. Wieczorem okaże się, że to, co wydawało się w związku idealne, ma swoje drugie dno, albo że cena za czyjąś miłość czy uznanie jest wyższa niż sądziliśmy. To nie jest czas na kompromisy, ale na uczciwe postawienie granic. Opozycja Księżyca w wadze z Neptunem w Baranie uściśli się o 11:45 i to jest nasz aspekt dnia, który sprawia, że emocje stają się mniej klarowne, a potrzeba spokoju zderza się z chaotycznymi impulsami i niejasnymi oczekiwaniami. Gubimy się w domysłach, projekcjach albo nieporozumieniach, zwłaszcza w bliskich relacjach. To dzień, kiedy warto być cierpliwym wobec siebie i innych, bo nie wszystko, coś dziś wybrzmi, będzie naprawdę oddawało sedno uczuć. Kto ma w horoskopie urodzeniowym opozycję Księżyca z Neptunem, często nosi w sobie głęboką potrzebę bliskości, ale jednocześnie łatwo wikła się w złudzenia, iluzje lub nadmierne oczekiwania wobec innych. Emocje są dla niego czymś żywym i zmiennym, przez co czasem trudno mu odróżnić własne uczucia od tych, które przejmuje z otoczenia. Z czasem jednak uczy się, że prawdziwa harmonia nie polega na dopasowywaniu się do cudzych oczekiwań, ale na świadomym odczytywaniu własnych potrzeb i budowaniu relacji na bazie autentyczności, a nie marzeń.